Dziś montuję pastuch elektryczny przeciw kunom. Taki zestaw możecie kupić u mnie. Wystarczy wypełnić formularz, link znajdziecie w opisie. Pierwszy krok to montaż bezbarwnych izolatorów. Są dyskretne i solidnie trzymają przewody. W miejscach, gdzie jest elewacja, stosuję izolatory na bezbarwnym kleju z dodatkowym wkrętem do stabilizacji. Potem rozciągam nierdzewne linki z naciągami, żeby całość była dobrze napięta. Następnie montuję elektryzator, czyli serce instalacji. To on odpowiada za impuls elektryczny, odstraszając kuny. Na końcu robię test, aby upewnić się, że wszystko działa prawidłowo. Oferuję pełną usługę z montażem na terenie całej Polski albo zestaw do samodzielnej instalacji. Wybór należy do Was. Dzięki za obejrzenie.